Dzień dobry wszystkim. Witajcie w kolejnym vlogu. Tym razem jestem sam, Magda jeszcze w Polsce, a ja na Snowdonie się wyleguję. Może nie wyleguję, bo jest wcześnie rano, a tu trzeba wstawać. A wcześnie wstaję dzisiaj tylko i wyłącznie dlatego, że wspinamy się dzisiaj na Snowdon. A nie wspinam się sam, bo wspina się ze mną Mariusz z Mencels on the go, który właśnie do mnie jedzie. Także nie ma czasu nagrywać, trzeba się zbierać i jedziemy. Życzę nam powodzenia. Witajcie w Barts Away. Ja jestem Marcin, a Magdy nie ma. Magda została w Polsce. Dzisiaj ten pan będzie robił za Magdę.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Znacie go?
<laughs>
Mariusz z Mencels on the go. I dzisiaj wchodzimy na górę Snowdon, której stąd nie widzimy. Ona gdzieś tu na pewno jest.
Nie wiem, czy zrobiłeś research. Góra Snowdon ma 1085 metrów. Jest to praktycznie...
1800.
Nie, 1085, więc to jest praktycznie góreczka, taka malutka góreczka.
Taka górka.
No ale zobaczymy, czy tak samo będziemy mówić, jak będziemy schodzić, nie?
Jak będziemy schodzić? Będzie krótki vlog, 15 minut i jesteśmy z powrotem. <laughs> Zaparkowaliśmy w miasteczku na dole, tutaj gdzie kolejka na Snowdon jedzie. Miasteczko się nazywa Llanberis. Stąd normalnie można wjechać na Snowdon kolejką, czego my nie będziemy robić. My stąd bierzemy busa i będziemy jechać na parking Pen y Pass, na którym niestety nie udało nam się znaleźć miejsca, żeby zaparkować. Więc stąd tam pojedziemy i stamtąd zaczniemy naszą wspinaczkę. Mariusz mówi, że będziemy szli trasą koło jakichś jezior, także zobaczymy, ja tej trasy nie znam, a wracać będziemy z drugiej strony. Także powinno być fajnie. Patrząc po tym, ile osób miało dokładnie taki sam plan jak my i czeka tutaj na autobus, to nie wiadomo, czy czasem nie skończymy na wzięciu taksówki, bo jest tutaj, ja wiem, dobre 40-50 osób. No i dojechaliśmy. To jest parking Pen y Pass, który jest zarezerwowany. On ma bodajże około 70 miejsc i próbowaliśmy go zarezerwować sobie wcześniej. Niestety już było wszystko pre-booked i już nie było na nim miejsca. Na jutro są jakieś, ale my nie chcieliśmy tu być jutro. Ja na Snowdonie byłem raz i powiem wam, że jak wszedłem na samą górę, to w ogóle nic nie było widać. Mam nadzieję, że tym razem będzie lepiej. Zobaczymy, może Mencel przyniesie <laughs> szczęście. Jakbyście chcieli wchodzić na Snowdon, to w roku 2022 jest na górze schronisko zamknięte, będzie otwarte dopiero w przyszłym roku. Także wysikać się na dole I wstrzymać pęcherz na następne 6 godzin. <laughs> To jest trasa, którą będziemy wchodzić, tak jak Mariusz nas będzie ciągnął. Tą żółtą wchodzimy, czy tą czerwoną?
Tak, minus track, tą żółtą.
Żółtą. No dobra, czyli będziemy chodzić tutaj koło jezior. I tu już mamy na czerwono, czyli tutaj stąd będziemy się turlać na dół, tak?
Tak, tutaj ostatnio doszliśmy z Becią, z dzieciakami do tego miejsca. I tutaj nam ktoś powiedział, że tutaj jest dość, dość stromo, już sobie odpuściliśmy. A ta z kolei czerwona trasa jest podobno bardziej wymagającą trasą.
Aha. O, to my dzisiaj jako starsi panowie.
Jutro. To jutro, my jutro to, a dzisiaj to.
Życie youtuberów. Proszę, jeden otwiera, nagrywa, drugi zamyka, nagrywa. Oj, będzie to długa trasa dzisiaj. I dla takich widoków warto tu przyjechać. No chyba że pada, to wtedy nie warto tu przyjechać. Więc ostatnie dwa razy jak tu byłem, to nie było warto, ale może dzisiaj będzie warto.
Ale słuchajcie, nie no, padało. Dlaczego padało? Bo byłeś z Magdą.
No właśnie, cicho!
To się wytnie.
To się wytnie.
Pozdrawiamy Magdę.
Patrzcie, jak to jest z tymi youtuberami. No wejdzie mi taki i stoi w kadrze, nie? I stoi, i stać będzie, zdjęcia teraz będzie robił, no.
Przepraszam bardzo, ja już sobie otworzę.
Człowiek by chciał sobie podejść tu ponagrywać. Nie dość, że mnie stopuje. Idziemy, powiem wam, już chyba z pół godziny przeszliśmy chyba z kilometr. No to jeszcze mi wchodzi w kadr, no. Polas. Zobaczcie, jak tu ładnie. Jeśli szczytu nie widać, to jest daleko czy blisko, jak myślicie? Tam wchodzimy, a dokładniej tam gdzieś. Albo jeszcze wyżej. Trudno powiedzieć. A na pewno będziemy szli pod górę. Okej, zobaczymy, ile będzie z tego widać. Ale na samym szczycie tam idą ludzie i po prostu można zobaczyć takie małe mróweczki. Zastanawialiśmy się, czy to jakieś drzewa tam są, ale nie, to są ludzie po prostu tam. <laughs> Mencel z tyłu nagrywa, mówi, pewnie nie będziecie widzieć. <laughs> Dokładnie to samo. No niestety nie da się wszystkiego zbliżyć.
I tu się zaczyna nasze wejście. Trochę dronami polataliśmy. Tak żebyście zobaczyli, jak to tu wygląda. Czapka na głowie, bo robi się chłodno. Także zobaczymy, czy damy radę. Ale jak to Mario stwierdził, że jak dziewczyny wchodzą, bo dużo dziewczyn tutaj sobie chodzi dzisiaj, wcale nie są przygotowani lepiej od nas. Także jak one dały radę, to i my damy radę. Nie, Mario? O, no.
Tak.
Tak jak potwierdził. Nie chcę nic mówić, ale on już je. A żeśmy zrobili dopiero 3,5 kilometra.
No bo jestem głodny.
No. Właśnie Mariusz mi tutaj powiedział, że te worki, no to są kamienie, no to tyle co widzę. Nie wiedziałem, skąd się wzięły, a okazuje się, że to helikopterem tutaj zrzucają po to, żeby naprawić wyrwy w drodze. Właśnie takie jak tutaj. Czyli jak następnym razem będziemy tu szli, to droga powinna być naprawiona. No nie dziwię się, że helikopterem, jak to zobaczcie, takie kamienie. Powiem wam, że według mojego zegarka weszliśmy dopiero 200 metrów. Także jeszcze mamy <laughs> troszkę ponad 800. I tak idziemy, idziemy, co prawda, no trzeba przyznać, że idziemy w większość po płaskim. Dopiero tutaj teraz przed chwilą mieliśmy kawałek taki cięższy do przejścia. A jeszcze wam powiem tylko, że najlepsze w tym, jak się idzie z drugim youtuberem, to jest to, że co chwilę trzeba stanąć, ponagrywać, coś na jakieś biolka zrobić, dronem polatać, a wtedy się odpoczywa. Miało być tak pięknie, a tu się okazuje, że tu coraz gorzej. Na pewno widać trochę, jak ludzie idą, jak mrówki. I tam już nie ma szlaku. Znaczy szlak jest, tylko nie ma już drogi. Dobrze, dronami polataliśmy, odpoczęliśmy trochę, ostygliśmy. No i teraz czas pod tą górę. Ile nam to zajmie? Nie mam pojęcia. Dronem, słuchajcie, poleciałem na 170 metrów prawie i jeszcze nie byłem na szczycie, także no jest kawałek drogi do przejścia. Z drona widziałem, że to jest teraz taki najostrzejszy kawałek. Jak zapewne wiecie, bo nas oglądacie, założę się, że nas oglądacie, my nie często podróżujemy po górach, bo tu gór jest mało. A za każdym razem, jak jesteśmy na Snowdonii albo w Lake District, to leje i nie ma jak wchodzić. A więc wielki szacun dla Ewy Zubeck, którą oglądam i szanuję, bo ona często właśnie chodzi po takich górach i ma strasznie dużo ujęć, czyli idzie do góry, zostawia gdzieś aparat, wraca i idzie jeszcze raz, po to, żeby się nagrać. Ewa, ja nie wiem, jak ty to robisz, Ale my stwierdziliśmy, że absolutnie nie, bo męczy. Także pozdrawiam serdecznie. Zastanawiałeś się już, co odpowiesz następnym razem, jak cię gdzieś zaproszę na wspólny wyjazd?
Że nigdzie nie jadę.
<laughs>
Absolutnie. Piękne widoki, ale nie warte tego wszystkiego. <laughs>
Powiem wam, wieje coraz bardziej. Widoki nam się kończą też coraz bardziej, bo na górze już mgła. Także zaraz wejdziemy tam, gdzie już nic nie będziemy widzieć. Także nagrody chyba nie będzie za to, że dotrzemy tam. O ile dotrzemy. Idziemy już 2,5 godziny, więc nie jest tak źle. No wydawało mi się, że dłużej w sumie. Ale to idziemy tylko, bo on mi nie liczy czasu, jak stajemy.
Okej.
Także wspinamy się już 2,5 godziny.
6 km.
6 km, no mam 5,9. Słuchajcie, niedaleko. Jest szansa, że jeszcze dojdziemy.
No mam nadzieję, że dojdziemy z moimi butami, bo zaczynają pomału się rozklejać.
Jak oglądacie kanał Mencels on the go, to Mariusz non stop rozwala buty. I ostatnio mi doradzał, jedź sobie, kup takie buty, o dobre, raz rozwaliłem, przysłali mi nowe.
Przysłali nowe i starczyły co, niecały rok.
<laughs> Także teraz wchodzi ze mną i znowu je rozwalił, znaczy już drugie rozwalił. A ja mam nowe i jeszcze nie rozwaliłem, także jeszcze mam czas. Jesteśmy już prawie na samej górze, przeszliśmy najgorszy odcinek. Słuchajcie, są takie podmuchy wiatru, że nie idzie ustać. Teraz chwilowo przestało wiać, dlatego nagrywam dla was to chyba ostatnie nagranie, bo nie wiadomo, czy dożyję dalej. Sam summit, sam szczyt jest tam. Pewnie będzie kolejka do niego, zobaczymy. A ja jak wchodziłem tutaj z Magdą, to szliśmy z tamtej strony, całym tamtym podejściem, a schodziliśmy właśnie tędy i tam gdzieś mieliśmy auto zaparkowane. Także Madzia, kochanie, pozdrawiam. To nasza stara trasa.
Chciałoby się rzec, że im dalej wchodzimy, wyżej wchodzimy, tym mniej wieje, ale niestety to są takie dziwne zawirowania tego wiatru, że przed chwilą byliśmy, dosłownie szliśmy 2-3 metry od pary, która szła obok nas i ta para nie mogła ustać, a u nas prawie nie wiało. Pięknie, wszędzie, wszędzie pięknie. Dla takich widoków warto wchodzić na Snowdon. Nieduża, bo nieduża, ale kolejka jest. Tutaj my już stoimy w kolejce, tu trzeba przejść i tutaj na szczycie koło kamienia szybko sobie zdjęcie zrobić. Szczyt zaliczony, mamy zdjęcie. Słuchajcie, ręce skostniałe bardzo. Podobno to jest 2 stopnie, gdzie na dole jest 15 dzisiaj i słońce. Także schodzimy tam, gdzie cieplej. Na Snowdon normalnie można też wjechać sobie kolejką i to są właśnie tory kolejowe, po których my schodzimy i mamy w planach dojść na sam koniec. Zobaczymy, czy nam się uda, bo przy samym końcu torów mamy nasze auto. Ale właśnie się dowiedziałem od Mencla, że nie tylko jest kawiarnia nieczynna w tym roku, ale kolejka w ogóle w tym roku nie jeździ. Dlatego tory są takie zardzewiałe, jak pewnie widzicie. Mam nadzieję, że najgorszą część mamy za sobą. Tak wiało, że po prostu nie dało się iść. Już nie mówiąc o nagrywaniu, bo nagrywać to absolutnie nie było sensu. Ale w pewnych momentach, jak jedną nogawką wywiewało wiatr, tak drugą mi wywiewało. <laughs> Także proszę, kawka,
Kawa. Kawa czy herbata?
kawka, papierosik i ten. Nie palimy, ale tak by wypadało teraz zapalić i iść dalej. To chyba nieprawda, że się schodzi lepiej niż się wchodzi. Wchodziło się ciężko, ale lepiej niż teraz. A schodzimy, zobaczcie, po asfaltowej drodze, albo po żwirze szliśmy, albo po kamieniach szliśmy. Po wszystkim ogólnie szliśmy i wcale się nie idzie lepiej. Już jesteśmy zmęczeni, mamy 14 km przeszliśmy, z czego, ile mówiłem, 883 metry się wspięliśmy. Więc nie jest źle. Należy nam się browarek. Tak, panie Mariuszu?
O ja, zdecydowanie, absolutnie.
Także jak tylko znajdziemy nasze auto gdzieś, znaczy Mariusza auto, to jedziemy na jakiegoś browarka.
Taki zimny, klaskający.
Molly pewnie w przyczepie już też nie może się doczekać, aż z browarkiem do niej wpadniemy.
Yeah.
Zeszliśmy z drugiej strony.
I właśnie nawet nie ma pokazane, przyszliśmy od tamtąd. Tu już jest miasteczko, więc mamy nadzieję, że jeszcze parking się znajdzie tylko niedaleko. Ja wam powiem co jak co, ale z Mariuszem mogę dochodzić. Doszliśmy dzisiaj dwa razy, raz szczytowaliśmy, a teraz jesteśmy na dole. Autko stoi, Mariusz zadowolony, zobaczcie, jaka mordko zadowolona, taki.
Piwo!
Jedziemy po jakieś piwko i do karawanu. Także zobaczę się z wami w karawanie. A więc dotarliśmy. Dotarliśmy na górę, dotarliśmy na dół, zmęczeni. Piwka się napiliśmy i poszliśmy spać. Dzisiaj jest następny dzień i kończymy tego vloga, bo ileż można siedzieć, nie? Jak było?
Było fajnie, było bardzo fajnie. Nogi, ja myślałem, że dzisiaj będą mnie nogi boleć. No ale nie.
Nie.
Idziemy dzisiaj jeszcze raz, no.
Daliśmy radę. Idziemy jeszcze raz, bo był wczoraj kawałek, który chyba ominęliśmy tam, wydaje mi się, gdzieś po drodze. <laughs> Dzisiaj nas końmi byście nam nie zaciągnęli, ale idziemy dzisiaj na paddleboardy, co zobaczycie w następnym vlogu. Także jak zwykle łapka w górę, komentarz na dole i subskrybujcie kanał, bo to pomaga. I do zobaczenia w następnym vlogu. Na razie.
Trzymajcie się, pa!